Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu mój, błogosławię was moją miłością, ukochane dzieci moje. Moja miłość okrywa całą ludzkość. Wszystkie moje dzieci są okryte moją miłością i przez miłość do każdego z was pozwalam wam przystąpić do mojej miłości lub ją odrzucić według waszej wolnej woli. To dlatego niektórzy ludzie przyjmują moją miłość, a inni jej nie przyjmują. Jednakże szukam ich wszędzie, aby nawrócili się do mnie. Ludzkość dojdzie do tak wielkiego oddalenia się ode mnie, że mój Kościół będzie wyglądał, jakby już mnie nie uznawał, przyjmując takie postępowanie, które nie pochodzi z mojej woli. Ludzkość pragnie takiego Boga, który pozwoliłby jej postępować według swoich zachcianek. I nie jestem nim ja. Macie żyć w mojej woli i być żołnierzami mej boskiej miłości. Ludu mój, żyjcie w moim nieskończonym miłosierdziu, będąc osobami, które spełniają mą wolę i miłują moją Najświętszą Matkę. Waga mojej sprawiedliwości stoi przed każdym z osobna. Jestem sprawiedliwym sędzią. Pierwszy list do Koryntian cztery, pięć. Księga Izajasza jedenaście, trzy. Umiłowany ludu mój, to pokolenie będzie świadkiem wielkiego spustoszenia, jakiego nigdy wcześniej nie przeżyliście. Dlatego ciągle wzywam was do nawrócenia. Moje dzieci nie mogą dalej być takimi samymi. To jest ludźmi, którzy osądzają swoich braci. Takimi samymi głupcami, takimi samymi ludźmi, którzy specjalnie pozostają ślepi, głusi i niemi, postępując jak faryzeusze.
Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Modlitwa we wspólnocie jest konieczna. Żyjcie w modlitwie wewnętrznej według mojego sposobu postępowania, utrzymując swój umysł skupiony na mnie i na waszej relacji ze mną. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Nadciąga wielka ciemność. Wojna przychodzi z chwili na chwilę, nieoczekiwanie, niczym błyskawica, a potem będzie wielka ciemność. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Wielki zamęt wylewa się na moje ciało mistyczne. Starajcie się wciąż żyć święcie. Módlcie się, ludu mój. Módlcie się za Chile, Amerykę Środkową i Meksyk. Są tam trzęsienia ziemi. Módlcie się, ludu mój. Módlcie się za Japonię, Chiny i Bliski Wschód. Módlcie się za Anglię i Stany Zjednoczone. Wojna krąży i choroba znów przychodzi. Umiłowany ludu mój, nie zostaną zawiedzeni ci, którzy angażują się w to, by się zmienić i być lepszymi dziećmi moimi. Otrzymają oni swoją nagrodę. Umiłowane dzieci, nie zawiodę was. Ja jestem waszym Bogiem. Ewangelia według świętego Jana osiem, pięćdziesiąt osiem. I będę wciąż z wami. Jest to czas na to, aby zachowywać milczenie i oddać się byciu według mojej woli. Błogosławię was moją miłością. Błogosławię was moją wolą. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasz Pan Jezus Chrystus nalega na to, żebyśmy się duchowo przygotowali i się nawrócili z powodu tego czasu, w którym jesteśmy zagrożeni jako ludzkość. Zagrożeni, jak mówi nam nasz Pan, nie tylko ze strony wojny, lecz także ze strony wydarzeń w świecie przyrody, których ciągle doświadczamy w kolejnych krajach.
Zostaliśmy wezwani, by uświadomić sobie, gdzie się znajdujemy, nie tylko jako ludzkość, lecz jako dzieci Boga, i że w pewnym momencie będziemy musieli zostać osądzeni przed tronem Trójcy Świętej. Musimy zacząć to nawrócenie tu i teraz, ponieważ tylko Bóg zna dzień i godzinę, kiedy zostaniemy tam wezwani. Nasz Pan przypomina nam o wielkim spustoszeniu, jakie będzie miało miejsce na ziemi. Lecz nie jest ono tylko fizyczne, lecz również o duchowe spustoszenie, w jakim obecnie żyje ludzkość. Mówi nam następnie, że nadchodzi wielka ciemność, w której lęk opanowuje człowieka i wchodzi on w ciemność. Jeżeli nie ma światła Ducha Świętego, aby zachowywał on go w zaufaniu do Chrystusa. Dlatego, bracia, bądźmy zwiastunami pokoju. Amen. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. Luz de Maria de Bonilla.